Halo, halo, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Środa, godzina 20. Tak jak zawsze mamy czas na to, co najważniejsze, na naszego Boga, na skupienie się na Nim, na Jego łasce, na Jego wielkości, na Jego mocy. Staramy się co tydzień otwierać Boże Słowo i czytać o tym, co Bóg zrobił, co Bóg powiedział, po to, żeby zbudować naszą wiarę i po to, żeby modlić się o większe zmiany w swoim życiu. Bo Bóg jest gotowy, żeby wejść do naszego życia, żeby poukładać nam pewne sprawy. Tylko my musimy być chętni, musimy zrobić na to przestrzeń i nie szukać gdzieś indziej, tylko szukać u Niego. Tak więc bardzo się cieszę, że jesteście. Dajcie znać w komentarzu, czy dobrze widać, czy dobrze słychać, dlatego że to ostatnio jakoś różnie bywało z tymi moimi tutaj sprzętami, więc przyda się jakiś feedback szczególnie odnośnie dźwięku, bo chyba jakoś ostatnio był z tym problem głównie. I napiszcie może od razu w komentarzu, czy byliście tydzień temu, kiedy Ania opowiadała swoje doświadczenie, bo to było wyjątkowe spotkanie, wyjątkowe zbudowanie. Jeżeli niektórzy z Was jeszcze tego nie widzieli, to Was zachęcam, żebyście obejrzeli po tej transmisji dzisiejszej tą właśnie tydzień temu, która była, bo moim zdaniem Pan Bóg działał naprawdę na maksa. <laughs> By nasza wiara była podniesiona, jak wiara jest podniesiona, to też się wiele więcej dzieje. Okej, widać, wszystko dobrze, słychać, dobrze, dobrze, widać i słychać. To, że widać i słychać, to przypuszczam, że tak, ale kwestia jakości, tak, nie zawsze ta jakość jest dobra. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was dobrą i złą nowinę. Zła na początek jest taka, że dzisiejsze spotkanie będzie trwało tylko pół godziny. Raz w miesiącu, niestety w tę środę nie udało się, kiedy indziej. Mamy drugie spotkanie, tym razem tylko dla kobiet, tylko dla babeczek. W ramach naszego projektu Tłusta Owca zapraszamy w ogóle wszystkie wierzące kobiety, żeby spotkały się z nami tak face to face, o ile internet pozwala na to face to face. Nie możemy się dotknąć ani objąć, ale przynajmniej możemy zobaczyć swoje twarze, czyli nie tutaj na YouTubie, nie na Facebooku, ale spotykamy się na Zoomie, tak żeby móc włączyć swoje kamerki i żeby móc się lepiej poznać, bo ta społeczność, którą tutaj mamy, ona jest wspaniała, ona jest cudowna, możemy się razem modlić, ale chcemy czegoś więcej, chcemy, znaczy nie więcej niż modlitwa, ale chcemy otworzyć bardziej przed sobą swoje serca. Tutaj mówię ja, wy nie możecie nic powiedzieć, możecie napisać, ale wierzę, że kiedy właśnie spotykamy się tak Kiedy mamy otwarte, że tak powiem, serca, ale też mikrofony i możemy coś powiedzieć, to ten przepływ jest większy. I dlatego o 20:30 już mamy taką kolejną wiosenną edycję naszego spotkania. Więc jeżeli jesteś kobietą kochającą Boga, która chce może popróbować jakiejś nowej społeczności, nowych relacji, jesteś otwarta na to, by dzisiaj mamy taki temat związany ze wzrastaniem, z zasianiem, dlatego że mamy wiosnę, siejemy w naszych ogródkach i dzisiaj będziemy mówili o sianiu w swoim życiu, sianiu dobrego ziarna i o różnych rodzajach gleby. Mamy również przygotowany konkurs z nagrodami. Piękne, wielkie kubasy przyszły, wyprodukowane z logo Tłustą Owcą. Podzielimy się na mniejsze grupki, pięcioosobowe. W tych grupkach będziemy rozmawiać, modlić się, błogosławić się, dawać sobie słowo prorocze. Będzie również ten konkurs przeprowadzony, więc jeżeli masz ochotę się z nami spotkać o 20:30, to się spotkaj, człowieku. <laughs> Tutaj już Wam wyświetlam. To, że Wam wyświetlę, to Wam to dużo nie da, ale moment, puszczę Wam może w komentarzu link do tego spotkania, tak żeby te dziewczyny, które chcą wziąć udział, sobie możecie od razu otworzyć ten link i po tym spotkaniu od razu będzie to na Zoomie. Witam, witam panów również. <laughs> Panów również. Słuchajcie, na sam początek chciałam Wam przeczytać doświadczenie, które dostałam. Mój przyjaciel, mój znajomy napisał, żeby mnie zbudować, żeby mieć takie owoce tego, co tutaj robimy co środę, kiedy modlimy się o chorych, doświadczamy tego, że przechodzą różne bóle, przechodzą różne schorzenia i niektórzy wydają świadectwo, niektórzy piszą do mnie maile i to jest jedno z takich świadectw, które chciałam Wam przeczytać na początek, żeby zbudować naszą wiarę. Agato, w miniony piątek jedna z sióstr w naszym kościele składała świadectwo, że została uzdrowiona z niemocy, z bólu w barkach. Podczas słuchania Twojej modlitwy o różne fizyczne dolegliwości. To nawet nie było słuchanie na żywo, ale odsłuchiwanie modlitwy z poprzedniego tygodnia. W trakcie Twojej modlitwy odczuła ciepło przepływające przez jej ciało i doświadczyła ulgi od bólu barków. Chwała Bogu, dziękuję Bogu za Ciebie. Wow, chwała Bogu. Patrzcie, my się modlimy i Bóg słyszy, i Bóg działa, i Duch Święty działa, i to słowo cały czas się niesie.
Bo Bóg nie wypuszcza swojego słowa, żeby nie wykonało swojej pracy. I ta siostra nasza słuchała tej transmisji i to odsłuchiwała ją, czyli nawet nie była na żywo, ale odsłuchiwała ją i przyjęła z wiarą to słowo, które było wypowiedziane, przyjęła to z wiarą i została uzdrowiona. Tak więc zobaczcie, jak to działa. To działa na odległość, <laughs> to działa niezależnie od tego, czy jesteś gdzieś na żywo i czy ciebie ludzie dotykają, czy kładą na tobie rękę i się wtedy modlą, czy jest jakieś wielkie proroctwo, czy ktoś specyficznie do ciebie mówi, tak, Anno Kowalska, to do ciebie jest słowo, że Bóg ciebie uzdrowi. Nie, po prostu kiedy mamy otwarte serca i po prostu pragniemy, jesteśmy jak taka gąbka, która jest wysuszona i która po prostu zasysa, to zasysamy wtedy właśnie od Boga, tak? Zasysamy to błogosławieństwo, bierzemy z niego, bierzemy uzdrowienie, bierzemy uwolnienie i dokonują się zmiany. I tak było właśnie u tej kobiety. Chwała Bogu, błogosławimy Ciebie, jeżeli nas słuchasz teraz. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj również właśnie w takim nastawieniem podeszli, żebyśmy nie patrzyli na to, co jest możliwe, co jest niemożliwe. Tydzień temu żeśmy słuchali Ani. Witam, Ania, też Ciebie pozdrawiam, bo widzę, że jesteś. Ania opowiadała świadectwo ze swojego życia, jej własne uzdrowienie, uzdrowienie jej syna z różnych rzeczy, z różnych problemów. I to były schorzenia, o których lekarze mówi, że jest niemożliwe, żeby była jakakolwiek poprawa, ale u naszego Boga wszystko jest możliwe. Amen? Amen. Okej. <laughs> Co to są za rozmowy tutaj <laughs> odnośnie tego, czy jest się mężczyzną, czy się nie jest mężczyzną. Widzę Kostek. No ciekawe, ciekawe teologie tutaj płyną. Dobrze, słuchajcie, ponieważ mamy dzisiaj mało czasu, a chcemy się modlić, bo modlitwa jest najważniejsza i chcemy wziąć od naszego Taty w niebie wszystko, co dzisiaj chce nam dać. Dlatego otworzymy sobie Ewangelię Mateusza, 9 rozdział i 35 werset. Już Wam tutaj wyświetlę to, żebyście też mogli sobie znaleźć. Mateusza 9:35.
Dobra. I obchodził Jezus wszystkie miasta i wioski, nauczając w ich synagogach i głosząc Ewangelię Królestwa, uzdrawiając wszystkie choroby i wszystkie słabości wśród ludzi. Ja uwielbiam nauczać i teraz mnie kusi, żeby tutaj pociągnąć ten cały temat, <laughs> ale chciałam Wam zwrócić tylko na niektóre rzeczy uwagę. Po pierwsze, Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, czyli wszystko jedno, gdzie jesteś. Czy jesteś daleko, czy jesteś blisko kościoła, czy jesteś daleko od nas, czy blisko. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Bóg może dotknąć wszędzie człowieka, gdziekolwiek on jest. Nauczając w ich synagogach i głosząc Ewangelię Królestwa. Ewangelia Królestwa to jest bardzo ciekawy zwrot. Czasami mówimy o głoszeniu Ewangelii, ale o czym Jezus głosił Ewangelię? Co to jest Ewangelia? Dobra nowina. Dobra nowina o czym? O Królestwie. A czym jest Królestwo i dlaczego Jezus nauczał o Królestwie? Dlatego, że Królestwo to jest miejsce, gdzie włada Bóg, gdzie rządzi Bóg. A tam, gdzie rządzi Bóg, nie ma ciemności, nie ma nieprawości, nie ma żadnych dzieł diabła, takich jak choroba, jak ubóstwo, jak wstyd, jak zawstydzanie, jak poniżanie, jak niskie poczucie wartości, jak gnębienie drugiego człowieka. Nie ma żadnej słabości, nie ma żadnych uzależnień, nie ma żadnych ułomności w charakterze. Tam jest Królestwo Boże, gdzie jest światło naszego Boga, gdzie jest sam Bóg. Tam, gdzie Duch Święty, tam jest wolność. Tam, gdzie Duch Święty, tam, gdzie sama Boża obecność, tam jest Boże Królestwo. Jezus przychodząc, idąc do ludzi, przychodził równocześnie z Bożym Królestwem. Mówił, jeżeli ja palcem Bożym wyganiam demony, to zaprawdę przyszło do was Boże Królestwo. Czyli jeżeli ja działam z mocą z nieba, niszcząc dzieła diabła, to znaczy, że przyszło Królestwo. To znaczy, że to Królestwo jest otwarte, że można w nie wejść, że można wejść w tą inną sferę, duchową sferę, gdzie rządzi Bóg, gdzie diabeł nie ma wstępu i nie może nas dotykać, nie może nas gnębić w żaden sposób. I to była dobra nowina dla ludzi. Bo dobra nowina, że tam w przyszłości kiedyś będzie dobrze, owszem, to jest pokrzepiające, ale zauważcie, że Jezus gdziekolwiek nie szedł, On uzdrawiał. Dzisiaj mówimy o tym, jak uzdrawiał Jezus. Jezus uzdrawiał wszędzie, zawsze, tam gdzie była wiara.
Głosząc najpierw o tym, dlatego że właśnie dlaczego my tutaj na początku opowiadamy doświadczenia, dlaczego ja tydzień temu zaprosiłam Anię, dlaczego wam dzisiaj przeczytałam tego SMS-a. Bo Jezus również na to kładł akcent, że na początku słowo wypowiadał, które wzbudzało wiarę w ludziach. Głosząc dobrą nowinę o Królestwie, mówił im: ludzie, możecie doświadczyć uwolnienia, uzdrowienia i zbawienia. Czy chcecie tego doświadczyć dzisiaj? Jakby pokazywał im, że jest to możliwe. I wiara, która w nich wtedy rosła, powstawała, sprawiała, że chwytali się tego, co Jezus też miał dla nich, tak? Czyli przyjmowali uzdrowienie, zbawienie i uwolnienie. Dlatego Jezus głosił Ewangelię o Królestwie, uzdrawiając, nie dokończyłam tego wersetu, uzdrawiając wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludzi. Ten werset jest tak mocny. Zobaczcie, on obchodził wszystkie miasta i wioski, wszystkie miejsca, uzdrawiając wszystkie choroby i wszystkie słabości. Czyli jak uzdrawiał Jezus? Totalnie można <laughs> powiedzieć. Znaczy wiemy, że też nie mógł, w pewnych miejscach nie mógł uzdrowić ludzi, ponieważ nie było wiary. I to jest jakby jedyne ograniczenie Bożej suwerenności, można powiedzieć, tej Bożej woli, którą Bóg chce tutaj pełnić właśnie w postaci uzdrowienia i zbawienia. Kiedy nie ma wiary, tak? Czyli kiedy nie ma chęci przyjęcia tego, co Bóg ma ze sobą. Tak? Bóg na siłę nie będzie tego robił, bo jest to zbyt cenne, zbyt wspaniałe. Dlatego, kochani, podsumowując, bo będziemy się teraz modlić, podsumowując, nie ma żadnych ograniczeń, żebyś dzisiaj został uzdrowiony, ponieważ Bóg nie czyni różnicy pomiędzy ludźmi, pomiędzy miejscami, w których ma działać. To nie jest tak, że w Pakistanie działa bardziej niż w Polsce. Nie. Jezus obchodził wszystkie miasta, Duch Święty jest teraz wszędzie dostępny, tak samo, z taką samą mocą i Jezus uzdrawiał wszystkie choroby, nie ma różnicy, jak potężna jest twoja choroba. W naszych głowach często jest potężna, tak jak ten Goliat, który tak urósł, urósł i jest taki wielki, że nawet nie podchodzimy, bo czytamy o tych chorobach, bo się nad nimi zastanawiamy i myślimy, że są takie wielkie, ale dla Boga nie ma różnicy uwolnić kogoś od kataru, czy uwolnić kogoś od raka. Różnica jest w tym, jak my do tego podchodzimy i ile my mamy wiary, że mamy więcej wiary, że minie nam ból, nie wiem, ból ręki, niż że przejdzie nam na przykład rak trzustki, tak? Bo żeśmy słyszeli, że rak trzustki to jest taki, z którego się nie wychodzi, że się umiera. I wiecie, i te wszystkie wiara w pewne słowa sprawia, że my siebie sami ograbiamy z tego, co ma Bóg. Dla Boga nie ma różnicy. On uzdrawiał wszystkie choroby, tu czytamy, i wszelkie słabości, to też jest rozróżnienie, że nie tylko choroby, Jezus uzdrawia też słabości. Jeżeli masz słabość w swoim charakterze, typu jesteś nieśmiały, jesteś, nie wiem, wycofany, czujesz się gorzej, nie radzisz sobie w jakichś sytuacjach, czy socjalnych, czy intelektualnych, czy jakichkolwiek, tak? Nie radzisz sobie. Odczuwasz słabość, jakąś niemoc, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić. Jezus to może dzisiaj uzdrowić. Może ciebie uwolnić od tych słabości, wszelkich słabości, wszelkich chorób. I dlatego, kochani, tak, nie musimy błagać, nie musimy błagać. Musimy podejść do Boga z ufnością, z ufnością. Dlatego, że On jest więcej niż dobry. On jest więcej niż dobry i On chce samych dobrych rzeczy dla nas. To, że one się nie dzieją, to nie jest Jego wina. Są pewne trudności, które są w nas, ludziach. Tak jak już mówiłam, Bóg jest ograniczony przez nasze wybory, przez wybory innych ludzi i nie gwałci tego, nie wpycha się na siłę, tylko czeka, aż zostanie przyjęty, aż zostaną mu otworzone drzwi. Dlatego dzisiaj chcemy modlić się, kochani, z taką ufnością dzieci, które znają swojego tatę w niebie i wiemy, że ta Ewangelia, dobra nowina o Królestwie oznacza dobrą nowinę o dobrym Ojcu, który ma dobre rzeczy dla swoich dzieci dzisiaj, które chce rozdać, chce nam dać. Dlatego już zaczynając się modlić, drogi Tato w niebie, otwieramy swoje serca na Ciebie, uwielbiając Ciebie za to, co już zrobiłeś, za te wszystkie cudowne rzeczy, o których czytamy w Twoim słowie, kiedy słyszymy takie świadectwa jak Ani w zeszłym tygodniu, słyszymy te świadectwo, takie świadectwa, które ja dzisiaj czytałam, czy inne, o których czytamy w różnych książkach, w różnych publikacjach, gdzie ludzie składają w kościołach również świadectwo, że Ty ich dotknąłeś, Ty ich uzdrowiłeś. My chcemy oddawać Tobie za to chwałę, bo jesteś dobrym Bogiem, który działa dobre rzeczy. Za każdym razem, kiedy Tobie pozwalamy, Ty wchodzisz i uwalniasz swoją moc. I dlatego dzisiaj przychodzimy z tymi wszystkimi trudnymi rzeczami, w których nie mamy jeszcze przełomu, ale wierzymy Tobie, że ten przełom już przychodzi Że Ty już przychodzisz z tym przełomem, że Ty już jesteś bardziej niż gotowy, że Ty uzdrawiasz wszelką chorobę, że Ty uzdrawiasz wszelką niemoc i dochodzisz do wszelkiego miasta i również do każdego serca teraz przychodzisz, żeby uzdrawiać, żeby uwalniać. Tak więc to, co teraz wydaje nam się być duże, w Twoich oczach jest małe, jest po prostu kwestią Twojego pstryknięcia, żeby to zniknęło. I dlatego chcemy dzisiaj przyjść z wiarą. Nie chcemy Cię błagać, bo wiemy, że Ty chcesz jeszcze więcej dobrych rzeczy dla nas, niż nawet my sami jesteśmy świadomi, że potrzebujemy. I wiemy, że Ty jesteś otwarty, jesteś chętny, żeby właśnie teraz zadziałać w naszym życiu. Chcemy przyjąć Twoje działanie. Chcemy Ci podziękować, Duchu Święty, że tutaj jesteś, że dotykasz się każdego z nas po to, żeby zmieniać nasze życie. Ja chcę raz błogosławić każdą jedną osobę, żeby Twoja obecność ją dotknęła, żeby Twoja obecność ją tak otuliła jak kocem, by każda osoba, która tutaj jest, mogła odczuć w duchu Twoje działanie. Odczuć w duchu Twoje działanie potężne, Twojego świętego ducha, żeby przyszło uwolnienie i żeby przyszło uzdrowienie w każdej części ciała, która teraz boli, żeby się zamanifestowała Twoja moc. Zapraszamy Ciebie, Duchu Święty. Przyjdź i działaj. Przyjdź z pełnią swojej mocy, z pełnią swojej dobroci i uwalniaj. Rozszerzaj to, co jest ściśnięte. Rozciągaj to, co jest ściśnięte. Niech następują te cudowne zmiany, które Ty zaprowadzasz. Boże, przyjmujemy Twoje uzdrowienie. Ja modlę się szczególnie teraz o te osoby, które mają problemy z zatkanym nosem albo z nierówną przegrodą w nosie, z jakąś niedrożnością nosa. Niech to zostanie odetkane w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech przyjdzie pełna drożność. Pełna drożność tutaj w tym oddychaniu, żeby nie było też żadnego chrapania, żadnego niedotlenienia związanego właśnie z utrudnionym wdychaniem powietrza przez nos. Niech przyjdzie Twoje uwolnienie, niech przyjdzie też nastawienie tych wszystkich, nie wiem, przegród, tych wewnętrznych tutaj kanałów, żeby była pełna drożność. Niech przyjdzie pełna drożność do naszych, do tych nosów, do tych tutaj części ciała, które niektórzy z Was odczuwają, że są zatkane.
Pełna drożność w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja dzisiaj bardzo mocno czuję, żeby modlić się właśnie o taką drożność bardzo wielu rzeczy, które są pozatykane, które są w jakiś sposób zatkane, takie ściśnięte, takie jak żyły również, jakieś choroby typu zakrzepica, niedrożność żył, jakieś złogi, które są związane z jakimś cholesterolem czy jakimiś takimi niewłaściwym odżywianiem. Ja modlę się teraz, Duchu Święty, żebyś przyszedł i udrażniał to, co zostało zatkane. Nawet jeżeli to było, <sighs> nawet jeżeli przyczyna leżała jakby po naszej stronie, z powodu naszej głupoty, nieświadomości w odżywianiu, w traktowaniu swojego ciała. Boże, my Cię przepraszamy za to i chcemy przyjąć Twoje uwolnienie w tej kwestii. Bo wiemy, że Ty jesteś większy niż nasza głupota, niż nasze słabości. I chcemy teraz przyjąć właśnie takie udrożnienie naszych żył. Niech te wszystkie złogi teraz zostaną rozpuszczone w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech przyjdzie pełna wolność, pełna wolność, pełen przepływ, pełna drożność. W imieniu Jezusa Chrystusa przyjmujemy Twoje uzdrowienie. Przyjmujemy i czujemy, jak to wszystko zaczyna krążyć. Ja modlę się również o takie problemy związane z limfą. Niektórzy mają problemy z puchnięciem kończyn, z puchnięciem rąk czy nóg, bo limfa, nie, się rzadko mówi o tym, ale limfa to też jest coś ważnego, co powinno przepływać w naszym organizmie, a z różnych powodów, czy chorobowych, czy z siedzącego trybu życia, to nie krąży właściwie i są różne opuchnięcia, są powiększone węzły chłonne. Ja wołam również o to, żeby ten przepływ tutaj następował. Pełen przepływ w limfie, bez względu na to właśnie, jak to odczuwasz, czy w ogóle jesteś tego świadomy. Ja modlę się teraz, Duchu Święty, żebyś uwalniał od tej nieodrożności, od tych, żeby zniknęły te wszystkie opuchlizny związane z zatrzymaniem limfy. Niech to zostanie pchnięte w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech to zacznie krążyć na nowo w nas. Boże, my oddajemy Tobie swoje ciała. One pod wieloma względami nie funkcjonują tak, jak powinny, ale oddajemy swoje ciała, żebyś Ty nas właśnie na nowo pobudzał do życia.
Żeby i krew, i limfa, i te wszystkie płyny, i hormony, to co w nas krążyć powinno, to co powinno być związane z ruchem, z przepływem, żeby to właśnie krążyło, żeby był dobry przepływ. Tak samo modlę się teraz o jelita, modlę się o wszelkie zaparcia, czy niedrożność jelit. Również, Boże, przepraszamy Ciebie za to, w jaki sposób żeśmy się odżywiali, czy nieprawidłowo prowadzili, ale jesteśmy zdani na Twoją łaskę, jesteśmy zdani na Twoją rękę dzisiaj i wiemy, że Ty przyszedłeś po to, żeby nas uwalniać i to, co zostało zablokowane, żeby zostało odblokowane, żeby zostało otworzone. Takie dzisiaj mam słowo, takie przekonanie, żeby modlić się o to, żeby to, co zamknięte, zostało otworzone. Ponieważ Ty, Duchu Święty, chcesz przepływać przez nas. Tak więc modlę się o jelita, modlę się o te wszystkie niedrożności, jakieś wzdęcia, jakieś jelita wrażliwe, jakieś uchyłki w tych jelitach, jakieś polipy czy nadżerki, to wszystko, żeby zostało uzdrowione w imieniu Jezusa Chrystusa. My Ci oddajemy to, Boże, żebyś teraz mógł tego dotykać, żeby pełne uzdrowienie przyszło. Tak, niech te żylaki zostaną uzdrowione. Modlimy się o żylaki. Niech one znikną, niech zostaną zasklepione, żeby te żyły były zdrowe. Niech to przepłynie, niech ten przepływ przez Twoje żyły będzie swobodny. Ja modlę się również o jakąś drożność, jeśli chodzi o układ nerwowy. Jeżeli tutaj coś zostało zablokowane, Boże, wołamy o to, żebyś Ty teraz przyszedł i odblokowywał to, co jest zatkane, to, co jest jakoś ściśnięte w układzie nerwowym. Czy to się tyczy kręgosłupa, gdzie jakieś kręgi zostały ściśnięte i zablokowały jakieś nerwy? Czy to są też nerwy w naszych oczach, które zostały jakoś zniszczone, zdegenerowane i nie działają właściwie? Niech będzie tutaj pełen przepływ impulsów w naszych oczach, w naszych uszach, w naszym mózgu. Duchu Święty, płyń, Ty jesteś jak rzeka, płyń i przepływaj przez nas. Przepływaj przez nas duchowo, ale pobudzaj też ten przepływ, jeśli chodzi o materię w naszym ciele, o te wszystkie rzeczy, które powinny mieć przepływ, powinny być otwarte. My chcemy otworzyć się na Twoje działanie, my chcemy otworzyć wszystkie nasze żyły, wszystkie nasze komórki, wszystkie nasze ścięgna, wszystkie kości, Wszystkie tkanki, które powinny być otwarte i powinny przyjmować od Ciebie błogosławieństwo i oddawać to błogosławieństwo. Chcemy właśnie, żeby tak się działo w imieniu Jezusa Chrystusa. Otwieramy się na Twoje działanie, Duchu Święty. Otwieramy wszystkie nasze części ciała, żeby ten przepływ był możliwy i żeby to, co zostało zatkane i co spowodowało chorobę, zniknęło raz na zawsze. Odrzucamy tą chorobę, odrzucamy ten stan zamknięcia i przyjmujemy otwieranie się na Twoje słowo, na Twoją miłość, na Twoje uzdrowienie teraz. Na Twoje uzdrowienie. Przyjmujemy to wszystko, co Ty masz dla nas. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo za modlitwę. Przepraszam, że dzisiaj tak krótko. Za tydzień będzie dłużej, obiecuję. Będziemy dłużej się modlić, będziemy więcej wołać. Ale wierzę, że dzisiaj zostało zrobione w duchu dużo, posunięte do przodu. Czekam na Wasze świadectwa. Napiszcie tutaj w komentarzu albo do mnie bezpośrednio na maila kontakt@agatastrzyzewska.com. Tu Wam napisałam, dlatego że chciałabym usłyszeć świadectwa tego, co się dzisiaj dokonało. Za minutę mam dosłownie spotkanie na Zoomie, więc jeżeli te z Was, kobitki, jeżeli macie chęć się z nami spotkać w większej grupie kobiet, na takim spotkaniu, gdzie face to face na Zoomie będziemy się widziały, będziemy ze sobą rozmawiały o sianiu i wzrastaniu w Bogu, to zapraszam Was serdecznie. Tutaj puszczam już linka na Zooma, a my widzimy się za tydzień, kochani. Błogosławię Was. To jest wielki zaszczyt modlić się z Wami, o Was i doświadczać tego, co Bóg robi w naszym życiu. To jest po prostu potężne, potężne. Z Panem Bogiem, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.